Inicjatywa, o której chcemy dzisiaj tutaj mówić, na tej sali, jest bardzo ważnym elementem nowego postrzegania możliwości finansowania różnych przedsięwzięć inwestycyjnych i nie tylko. Nowy instrument inżynierii finansowej. W dalszej części spotkania otrzymacie Państwo pełen wyczerpujący pakiet informacji na temat stopnia wdrażania Jessiki w województwie, dobrych praktyk, tych wszystkich projektów, które dzisiaj już są po części przygotowane.
Jest bardzo ważny moment, ponieważ otwieramy pierwszą konferencją 4x4 Biznes Projekt, który będzie realizowany przez nas przez kolejne miesiące, aż do końca roku. Projekt 4x4 Biznes polega na tym, że będziemy przygotowywali przedsiębiorców z naszego województwa zachodniopomorskiego, którzy chcą skorzystać ze sfinansowania swojej inwestycji bardzo preferencyjnym finansowaniem, jaką jest pożyczka Jessica. W dniu dzisiejszym prelegenci, którzy odwiedzili nas i byli przede wszystkim na tym spotkaniu, pokazali tą wiedzę z drugiej strony, jak skorzystać. My po dzisiejszym spotkaniu będziemy mieli tą możliwość, żeby ci przedsiębiorcy jeszcze pomóc im od tej strony związanej z przygotowaniem inwestycji, z możliwością aplikowania, z przygotowaniem osób zarządzających w firmach, którzy będą chcieli skorzystać z tego produktu. Jest to szansa dla przedsiębiorców, którzy mają swoje projekty czy mają koncepcje. Nie ma systemów dotacyjnych już w tej chwili w naszym województwie. Praktycznie został ostatni konkurs, który będzie w lutym, ale to dotyczy nowych technologii i to jest jedyna szansa na to, żeby przede wszystkim zrealizować swoje pomysły. Cieszę się, że taki odzew w dniu dzisiejszym na tej konferencji pozytywny jest ze strony firm i liczę na to też, że projekty, które będą realizowane w województwie, one przyniosą tą wartość dodaną dla samorządów gminnych, a samorząd gminny umożliwi tym firmom dopisywanie się do lokalnych planów rewitalizacji i tak w rzeczywistości ułatwi, czyli im ten start w formie pozyskania tego kapitału na rynku. Patrząc się po dzisiejszych wypowiedziach i analizach czysto Czysto kryterialnych pożyczka Jessica przebija każde inne finansowanie banku komercyjnego. Nie ma takiej formy pozyskania kapitału, więc my ze swojej strony jako projekt 4x4 Biznes postaramy się odpowiednio przygotować przedsiębiorców po to, żeby mogli aplikować. Natomiast mam nadzieję, że to przyniesie wartości dodane w postaci projektów, które będą realizowane. Serdecznie my ze strony organizatorów zapraszamy do zgłaszania się na bezpłatne szkolenia.
W dzisiejszej obecnej sytuacji możemy oceniać, że stopniowo gospodarka globalna wychodzi z największego stresu związanego z postkryzysowym stanem rynków finansowych, z kryzysem zadłużenia w strefie euro. Mamy oznaki stabilizacji sytuacji w gospodarce Stanów Zjednoczonych, w gospodarce chińskiej, w gospodarce strefy euro. To daje przesłanki do tego, by z umiarkowanym optymizmem popatrzeć w przyszłość i prognozować, że polska gospodarka będzie stopniowo, ale do przodu rosła. Nasza prognoza na ten rok to 3% wzrostu. W tych warunkach przedsiębiorcy mogą nieco śmielej popatrzeć w przyszłość, jeśli chodzi o rozważenie przedsięwzięć inwestycyjnych. Jednocześnie przedsięwzięcia, które dają relatywnie niskie oprocentowanie kapitału, oprocentowanie dostępnego finansowania, powoduje, że w warunkach pokryzysowych, które charakteryzują się tym, że kredyt i finansowanie jest relatywnie drogie, tego typu przedsięwzięcia jak Jessica mogą być do rozważenia, mogą być rozważane przez przedsiębiorców i przez jednostki samorządu terytorialnego jako te, które charakteryzują się relatywnie niskim oprocentowaniem.
Jako BOŚ Bank jesteśmy FROM-em, czyli Funduszem Rozwoju Obszarów Miejskich na obszarze poza SOM, czyli poza Szczecińskim Obszarem Metropolitalnym. Dysponujemy kwotą około 65 milionów złotych w ramach Jessica. Dodatkowo bank zabezpieczył pulę 100 milionów złotych w postaci czy w ramach dofinansowania projektów, w których ta struktura by wymagała dofinansowania jeszcze innych, ze strony innych środków. Zapraszamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami, zapraszamy.
Inicjatywa Jessica dla województwa zachodniopomorskiego jest wielkim wyzwaniem, dlatego że na pewno zaliczamy się jako województwo do tych regionów w Polsce, które wykazały się odwagą i w momencie Kiedy tak naprawdę ten instrument się rodził, powstawał, spróbowaliśmy i zdecydowaliśmy się przeznaczyć część środków, które powierzyła nam Unia Europejska właśnie w tym, do wydatkowania właśnie w tym innowacyjnym, nowym modelu finansowania, gdzie zamiast tradycyjnych grantów na projekty rewitalizacyjne, miejskie, czy też związane z mieszkalnictwem, stwierdziliśmy, że część tych środków właśnie w oparciu o inicjatywę JESSICA będziemy dokonywać dystrybucji tych środków w oparciu o system odnawialny, czyli pożyczki. W tej chwili to są głównie pożyczki, ale myślimy też o jakichś poręczeniach, myślimy też o instrumentach kapitałowych, więc traktujemy to w tym okresie programowania, w którym w tej chwili jesteśmy, w tym budżetowaniu, tak, w tym programie, który realizujemy, bardziej jako taką praktykę, szkolenie, przygotowanie przed kolejnym okresem programowania. Wierzymy, że JESSICA i w ogóle cały ten model finansowania zwrotnego okaże się takim strzałem w dziesiątkę, strzałem w rzeczywiste potrzeby, które istnieją w zachodniopomorskich miastach, gdzie obszarów zdegradowanych jest bardzo wiele i możliwość uruchomienia taniego pieniądza, taniego finansowania w nowoczesny sposób, w oparciu o właśnie taki instrument finansowy, jakim jest JESSICA, pozwoli zmienić oblicze naszych miast, tak? Może to nie będzie, ta kwota nie pozwala na wielką rewolucję w całym województwie, ale pozwala na pewno zrobić kilka ciekawych projektów, które mogą posłużyć za model powielany w następnych latach, kiedy tych pieniędzy właśnie w takich odnawialnych instrumentach typu JESSICA będzie znacznie, znacznie więcej. Więc to jest dla nas inwestycja w przyszłość.
Inicjatywa JESSICA jest wdrażana przez nasz bank jako Fundusz Rozwoju Obszarów Miejskich w trzech województwach: w województwie zachodniopomorskim, województwie pomorskim i województwie śląskim. Muszę przyznać, że województwo zachodniopomorskie jest nam szczególnie bliskie, w związku z tym, że jest to pierwsza nasza tego typu rola w województwie jako Fundusz Rozwoju Obszarów Miejskich. Szczególnie zależy nam na inicjatywie przedsiębiorców, którzy mogą zmienić oblicze całego województwa, realizując bardzo dużo ciekawych i różnorodnych inwestycji. Trzeba pamiętać, że wdrażając inicjatywę JESSICA wygrywamy wszyscy. Można tutaj powiedzieć z całą stanowczością, że jest to zasada win-win, ponieważ wygrywa zarówno miasto, które zyskuje bardzo ciekawą inwestycję miejską, jak i przedsiębiorca, ponieważ otrzymuje finansowanie, które jest na bardzo atrakcyjnych warunkach finansowych.
Na co dzień spotykamy się z potencjalnymi przedsiębiorcami, wnioskodawcami, czyli też przedsiębiorcami i samorządami, które będą ubiegały się czy ubiegają się o środki z inicjatywy JESSICA. Inicjatywa JESSICA to bardzo ciekawy produkt. To produkt, który zastępuje nieobecne i niemożliwe już do pozyskania dotacje w Polsce, w województwie na przykład zachodniopomorskim. Produkt, który polega na udzielaniu preferencyjnych pożyczek na mniejszym niż WIBOR oprocentowaniu, czyli oprocentowanie tej pożyczki wynosi WIBOR 3-miesięczny minus 2 punkty procentowe. Jest to pieniądz długookresowy, maksymalnie na 15 lat. Oczywiście, jeżeli mamy do czynienia z pożyczką JESSICA, mamy pewne wymogi dotyczące projektów. Musimy mieć projekty, które wpisują się w lokalne programy rewitalizacji miast województwa zachodniopomorskiego. Musimy mieć projekty, których realizacja przyczynia się do rozwoju miasta, do zmniejszenia obszarów zdegradowanych, zmniejszenia bezrobocia, wyeliminowania negatywnych efektów społecznych, które mogą funkcjonować w danym mieście. Produkt JESSICA jest bardzo ciekawym produktem, dzięki któremu przedsiębiorcy mogą realizować inwestycje, które służą ich celom komercyjnym, ale z drugiej strony przyczyniają się do rozwoju miasta i do neutralizacji negatywnych elementów społecznych występujących w miastach. Co ważne jest, przy projektach JESSICA bezwzględnie dobrze byłoby, gdyby możliwa była współpraca pomiędzy samorządem a przedsiębiorcami, po to, aby realizowane projekty mogły nieść za sobą elementy społeczne, które ważne są dla danego miasta. Proszę Państwa, to jest tak, że w tej chwili jesteśmy w pewnej fazie, wszyscy mówią kryzysu, natomiast ja po przedsiębiorcach, ja po planowanych inwestycjach widzę, że podnosimy się powoli w województwie zachodniopomorskim z pewnych zastojów inwestycyjnych, które funkcjonują. Ci, którzy wahają się jeszcze nad tym, czy inwestować i w jaki sposób i z jakich źródeł, mają możliwość poprzez pożyczkę JESSICA zrobienia tego w najmniej ryzykowny i najbardziej przyjazny sposób. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze pożyczka JESSICA jest tanim pieniądzem, długookresowym. Po drugie, bank, zanim udzieli pożyczki JESSICA, zweryfikuje, czy projekt ma właściwy poziom dochodowości, który pozwala na to, aby pożyczka JESSICA została spłacona. Dzięki temu ten beneficjent, który podpisze umowę z bankiem, ma duże szanse na zrealizowanie inwestycji z sukcesem i zrealizowanie inwestycji z pieniądza zewnętrznego, który zostanie po pewnym czasie spłacony.